Kto jest mistrzem? Kto? Kto? Może jeszcze chcesz pokrzyczeć, wiesz? Widzę, że ci się bardzo spodobało.
Zgłosiło nam się osiemnaście zespołów. Repertuar bardzo bogaty, różnorodny, tym ciekawsze prezentacje. Wszystkie zespoły przyjechały mimo tych upałów, mimo <laughs> rzeczywiście bardzo trudnych warunków, dali radę. Tak jak podkreślam przez cały czas, tutaj naprawdę wygrani są wszyscy. Bardzo się cieszę, bo to jest ich ciężka praca, to jest ich sposób na życie. Oni, e, część zespołów seniorskich pracuje na co dzień e, w klubie i na co dzień obserwuje, jak ta praca wygląda. Naprawdę dają z siebie wszystko, są bardzo systematyczni i naprawdę bardzo wytrwale pracują.
No my mamy, mamy wyjazdy, mamy często, ale mogłoby być jeszcze częściej. No my lubimy śpiewać, wyjeżdżać, także o, szef nasz, proszę bardzo.
Klub liczy około stu osób i z tej grupy z, założyliśmy zespół wokalno-muzyczny, który śpiewa, bawi i wszystkich również zabawia. Ćwiczymy raz w tygodniu, w każdy wtorek, dwie godziny dziennie. To jest bardzo żmudna i ciężka praca, no bo to trzeba ćwiczyć i zgrywać.
Znaczy wszystkie przedmioty, które są na tym stoisku prezentowane, są ręcznie zdobione z zastosowaniem właśnie techniki dekupażu. Jest to dekupaż i na drewnie, i na ceramice, na szkle, na porcelanie. No, na, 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 w zasadzie można stosować tą technikę na różnych strukturach. Jest to tak jak każde rękodzieło, bardzo żmudna praca, jak to, jak to przy ręcznych pracach. No, jest to oczywiście do opanowania, nie ma problemu, można się tej techniki nauczyć, ale, ale trzeba, wymaga to dużo cierpliwości i czasu.
No to co, to teraz zaśpiewajmy to wczoraj.
Wcale mogłabym dłużej ciągnąć to.
Bardzo mi się podobają. E, Dzisiaj będzie, jesteśmy, jutro będziemy też na pewno. I powinno być takich imprez e, coraz więcej.
Fajnie, bardzo fajnie. No jeszcze wczoraj, że tak powiem, mistrz, więc jest genialnie się wszystko złożyło, także jak najbardziej na tak.